Chciałbym, żebyśmy wszyscy mieli świadomość dzisiaj, któregoś siódmego dnia Nowego Roku, żebyśmy wszyscy mieli świadomość, że krzyż Chrystusa jest na wyciągnięcie ręki. Czym jest to wszystko? Czym jest krzyż? Czym jest Chrystus? Czym jest Bóg? Kim jest właściwie? O tym być może nie jeden z nas ani razu w swoim życiu nie usłyszał. O tym, że Bóg jest dobry i On jest na wyciągnięcie ręki dla każdego z nas. Mówimy często w różnych miejscach, w których żyjemy. Często żyjąc w miejscach religijnych, często żyjąc w miejscach katolickich, protestanckich. Mówimy, że Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, że Bóg to jest ktoś, kto ma o nas staranie. Ale jest pytanie, czy my w swoim życiu doświadczamy dobrego Boga? Czy my w swoim życiu doświadczamy tego, o którym mówimy, tego, o którym być może nieraz słyszeliśmy w kręgach rodzinnych, w kręgach kościelnych? Czy my znamy osobiście tego, o którym się mówi? I mało tego, czy my go znamy, czy my go doświadczamy? A pójdę jeszcze dalej. Czy On jest naszym Ojcem? Bo Słowo Boże mówi, że każdy, który wierzy, nie zginie, ale będzie miał życie wieczne, a Ojciec będzie z nim wieczerzał. I teraz jest pytanie, czy Bóg, być może dla niektórych postać z oddali, być może dla niektórych postać z tabernakulum, być może dla niektórych postać, która mieści się w kościele, być może dla niektórych postać, która jest na chmurach, na tronie w niebie, być może postać, która jest to oddzielona od człowieka. Czy Bóg jest dostępny dla człowieka? Czy On dopiero będzie w momencie, kiedy zejdziemy z tego świata i później święty Piotr nam otworzy drzwi, powie, sprawdzi sobie, czy tych grzechów było dużo, czy mało i czy będziesz miał wstęp, czy nie, a później czyściec i nie wiadomo tak w sumie, czy my mamy tą pewność tego nieba, tego Boga, czy my właściwie mamy pewność dobrego Boga, Boga, który jest dobry, który jest Ojcem. Chciałbym wam powiedzieć tutaj słowa Ewangelii, które są napisane w Piśmie, są napisane w Biblii, nawet je recytować, które są często sprzeczne z tym, czego się dowiadujemy w kościołach na co dzień. Chcę wam powiedzieć, że zbawienie, które jest w Chrystusie Jezusie, jest dostępne dla każdego za darmo i stało się to 2000 lat temu. I stało się to ze względu nie na uczynki człowieka, nie na zachowanie człowieka, nie na miejsce, w którym człowiek spędza te życie, nie na jego stan duszy, stan charakteru, ale stało się to przez wzgląd na Chrystusa Jezusa, bo Bóg, Ojciec, zbawił świat przez wzgląd na swojego Syna.
Człowiek, który rodzi się na ziemi, jest oddzielony od Boga. Rodzimy się na ziemi w oddzieleniu od Stwórcy i jesteśmy martwi duchowo. To jest cała prawda o człowieku. I wartość człowieka nie jest wiele większa niż polna trawa, jak powiada Pismo. Ale Jezus Chrystus, On nie zrobił tego ze względu na człowieka, co zrobił. Ale On to zrobił ze względu na siebie, bo to On jest miłością. A człowiek nie jest w stanie zasłużyć sobie na względy Boga sam z siebie. Dlatego On jako człowiek zszedł na ziemię i zapłacił cenę za grzech, bo ceną za grzech jest śmierć. I każdy z nas, który nie pojedna się z Bogiem, musi tą cenę zapłacić. Ale jestem tutaj po to, żeby ci powiedzieć, że nie musisz przygotowywać się na sąd. Nie musisz przygotowywać się na śmierć wieczną. Nie musisz przygotowywać się na osądzenie przez Boga ku potępieniu. Nie musisz, ponieważ Chrystus zapłacił cenę po to, żebyś ty już nigdy więcej nie musiał płacić. Chrystus, Bóg, człowiek, zapłacił cenę, która spoczywała na ludzkości. I to On oczyścił ludzkość z grzechu, tak by była czysta, jak łza w oczach Ojca. Każdy człowiek musi narodzić się na nowo. Nie ma innej drogi jak w Chrystusie Jezusie. I każdy człowiek musi zdać sobie sprawę z tego, że jest martwy. Szukamy wszyscy, będąc na tej ziemi, miejsca spełnienia. Szukamy wszyscy miejsca, które by wypełniło nasze serce. Ja przez 26 lat szukałem miejsca, które by wypełniło moją pustkę. I z perspektywy tej ziemi, co sobie zaplanowałem, to osiągnąłem. Z perspektywy tej ziemi, dom, rodzina, samochód, praca, w której dobrze zarabiałem. Wszystko osiągnąłem. Mimo to życie miałem puste, jak bęben turecki. Mimo to nie miałem siły wstać z łóżka każdego kolejnego dnia, bo problemy dnia codziennego przygniatały mnie coraz to bardziej. Bo my sami wiemy, im dłużej żyjemy na tej ziemi, im dłużej funkcjonujemy tutaj, na tej ziemi, tym coraz to bardziej, można powiedzieć, rozwijamy się. Ale chcę powiedzieć Ci to z innej strony pokazać. Czy nie jest tak, że coraz to bardziej wchodzisz w zależność od tego świata? No bo rozwijasz się w firmie. Nagle masz 5, 10, 30 klientów, 50. Masz swój biznes i mówisz, że się rozwijasz, ale prawda jest taka, że jesteś niewolnikiem tego biznesu. Czy nie jest tak, że staramy się udobruchać Boga i zaczynamy działać w kościołach, zaczynamy być w kościele protestanckim, katolickim, Świadków Jehowy, nieważne teraz. Zaczynamy funkcjonować w religii. Zaczynamy być znowu ludźmi Bogu. Ale im więcej robimy, tym większymi niewolnikami jesteśmy. Im więcej robimy, tym więcej bierzemy na swoje barki i coraz to bardziej jesteśmy uzależnieni od systemu. Czy nie jest tak, że mając karierę sportową, jak i ja miałem, coraz to więcej czasu poświęcałem, coraz to więcej życia poświęcałem, coraz to więcej czasu, pieniędzy i rodziny poświęcałem na to, żeby moja kariera się powiodła. I czy nie jest tak, że im bardziej rozwijasz się w tym życiu, tym jesteś większym niewolnikiem tego życia? Bo chcę ci powiedzieć, że to właśnie nie jest życie. Jest to system, który sprezentował człowiekowi diabeł, będąc na tej ziemi. Ale o tym się nie mówi. Jest to system niewoli, w której żyjemy na tej ziemi. Ale Chrystus przyszedł po to, żeby cię wyciągnąć z tego systemu. Żebyś nie był zależny od tego systemu. Ale jesteś niestety. Niestety jesteś, bo żyjesz w nim i się rozwijasz. Martwy w oddzieleniu od Boga. Dlaczego twierdzę, że człowiek jest martwy? Nie dlatego, że chociażby, tak mówi słowo, ale dlatego, że nie potrafisz żyć sam z siebie. Ciągle jesteś zależny od rodziców, później od przyjaciół, później od pracodawcy, później od księdza, pastora, później od żony, ciągle od czegoś. Jesteś coraz to bardziej zależny. Ale ta zależność, jeżeli by polegała na miłości, to nie zniewalałaby ciebie, nie spowodowałaby w twoim życiu tego, że z dnia na dzień czujesz się coraz to bardziej ściemiężony, że coraz to więcej tej codzienności jest nakładane na twoje barki i coraz to większy ciężar musisz dźwigać. Nie, bo życie, które jest w Chrystusie, ono uwalnia człowieka do prawdziwego prosperowania w ramionach Ojca. Życie, które jest w Chrystusie, ono wprowadza cię z powrotem do pojednania się ze Stwórcą, który faktycznie, fizycznie i psychicznie dostarcza ci pełnej akceptacji, który mówi sam, że sam traktować cię będzie jak swoje dziecko, którego faktycznie możesz doświadczać, bo w tym momencie wychodzisz z systemu niewoli i wchodzisz w ramionach Ojca. I życie, które wiedziesz z Bogiem, jest niezależne od systemu tego świata. Kochani, mógłbym teraz mówić o wspaniałym życiu z Bogiem, którego doświadczam od kilku lat. Mógłbym mówić, że wyszedłem z systemu niewoli na kopalni pracy. Mógłbym mówić, że wyszedłem z systemu niewoli rodzinny. Mógłbym mówić, że różnych systemów niewoli wyszedłem. Ale to wszystko teraz ma znaczenie drugorzędne, bo pierwszorzędne jest to, że człowiek jest martwy, bo jest oddzielony od Ojca.
I to jest pierwszy krok i pierwsza decyzja, którą musimy podjąć. On dał siebie jako karę za grzechy ludzkości, po to, żeby każdy z nas pojednał się z Nim i wiódł życie, i to życie w obfitości. On dał siebie za darmo. On zbawił nas z łaski przez wiarę. Niezasłużona jest to przychylność Boga. W religijnych miejscach słyszymy, że musisz coś zrobić dla Boga. W religijnych miejscach słyszymy, że potrzebujesz wieść dobre życie. W religijnych miejscach słyszymy, że musisz być dobry. W religijnych miejscach słyszymy, że musisz mieć sakramenty. A Bóg mówi jasno, że każdy uczynek człowieka i każda postawa względem Boga uczynkowa jest dla Niego jak splugawione ubranie i zażygana szata. Że uczynki człowieka nie są nic warte, bo jakże i może zaimponować człowiek Bogu? W jaki sposób, skoro jest oddzielony od Niego i jest z natury serca buntownikiem, bo nie chce razem z Nim żyć? Jak może stworzenie Boże być zbuntowane przeciwko Stwórcy i twierdzić, że jest w stanie zasłużyć sobie na Jego przychylność? I tak robił Izrael od początku świata, tak robił od zawsze i to teraz stało się udziałem całego świata. Chcę Ci powiedzieć, że akceptacja Ojca jest za darmo, jest za darmo, jest za darmo, że zbawienie jest za darmo, że ciężar, który masz w swoim sercu teraz, związany z niemocą, z chorobami, z depresją, to wszystko jest wynik tego zniszczonego świata, ale to jest kłamstwo diabelskie. To nie musi mieć miejsca w twoim życiu, że choroba, która trapi być może dzieci, że choroba, która trapi męża, że choroba, która trapi żonę, że niedostatek finansowy, jakąkolwiek niemoc w tym życiu jest wynikiem systemu, w którym żyjemy, który został zaprojektowany przez diabła. A Bóg jest tylko i wyłącznie dobry i chce cię wyciągnąć z impasu tego życia. Bóg jest tylko dobry, ale ten świat zagłuszył Jego głos. Religia, reprezentanci Boga, tak zwani reprezentanci Boga, zagłuszyli Jego głos, bo on jest zupełnie inny niż w kościołach nam go prezentują. Ojciec jest zupełnie inny niż w kościołach nam go prezentują, bo On przedstawił siebie jako miłość, która jest niezasłużona. Więc i bez względu na to, jak nasze życie wygląda, bez względu na to, jak one wyglądało, ty w każdej chwili możesz stać się Jego dzieckiem i w każdej chwili możesz zostać oczyszczony, zupełnie jak czysta kartka i już nigdy więcej nie będzie patrzył na ciebie jak na człowieka grzesznego, ponieważ będziesz Jego dzieckiem. A dziecko, ten, który ma dzieci, ten wie, że nawet jeżeli małe dziecko Zrobi kupę w majty, pampersa, uderzy cię, powie brzydkie słowo, to nigdy nie zmieniasz nastawienia do niego. A jeśli zmieniasz nastawienie w wieku starszym, to jesteś wyrodnym rodzicem, bo miłość, którą prezentuje Jezus Chrystus, jest niezasłużona, jest niezależna od uczynków. Ona jest całkowicie niezależna od uczynków, bo On wie, co to znaczy być ojcem. I On jest dla każdego z nas. Z tego miejsca chcę powiedzieć, że musi człowiek narodzić się na nowo, żeby doświadczać tej miłości. Co to znaczy? Jeśli zdajesz sobie sprawę z niewoli systemu, w jakim żyjesz, jakikolwiek system polityczny, religijny, nie wiem, miejsce, w którym musisz zasługiwać na coś, żeby coś osiągnąć, że musisz ciężko pracować, żeby coś osiągnąć, że męczysz się, bo ktoś w twojej rodzinie jest chory, że męczysz się, bo ktoś ma depresję, że męczysz się, bo nie wiesz, czy będziesz miał życie wieczne i nie wiesz, jak twoje życie wygląda, to jesteś w systemie niewoli. Już te zmęczenie powoduje, że sądzi cię system, a nie sądzi cię Bóg, bo Bóg nie sądzi człowieka, bo człowieka osądziło słowo, które On powiedział przez Jezusa Chrystusa. I słowo sądzi ludzkość. I ci, którzy uwierzyli w słowo, które wypowiada przez Jezusa Chrystusa, ci są dziećmi Bożymi. A ci, którzy nie wierzą, już zostali osądzeni i idą na wieczne potępienie. Kochani, Ewangelia jest banalnie prosta. Każdy, który uwierzy, musi narodzić się na nowo i on rodzi się na nowo i staje się dzieckiem Boga i ma odpuszczone jedną, jedyną ofiarą. Nie co niedzielę, nie co ołtarzyk. Jedną, jedyną ofiarą ma odpuszczone wszystko i z tego miejsca zmienia się jego tożsamość ze stworzenia Bożego na dziecko Boże. I możesz żyć w pełni mocy, w pełni obfitości, niezależnie od wpływów zewnętrznych tego świata. Możesz żyć na tym świecie, będąc od niego niezależny. Każdy człowiek potrzebuje ojca. Sam dobrze wiesz, że nie doświadczałeś w swoim życiu ojca. Sam dobrze wiesz, bo Duch Święty ci przypomina, kiedy ojciec opuszczał cię, kiedy miałeś coś ważnego. Sam dobrze wiesz, kiedy ojciec poniżał cię w miejscu, kiedy ty przychodziłeś do niego z czymś ważnym. Sam dobrze wiesz, że wtedy, kiedy były momenty przełomowe twojego życia, to ojca nie było przy tobie. Sam dobrze wiesz, ale nie obwiniaj go. On był przez ten świat i jest zbrukany. Nie taki jest Bóg. Zupełnie nie taki jest Bóg. I daj mu się uzdrowić. Nie musisz być zależnym niewolnikiem od tego świata. Tak jak i być może twój ojciec rodzinny.
Miłość Ojca, niezasłużona Jego przychylność jest dla każdego dostępna, bez względu na to, czy się z Nim zgadza, czy nie nawet. Bo dopiero kiedy uwierzysz w to, co jest mówione, tu nie chodzi o doktryny, tu nie chodzi o denominację, że jeśli przyjdziesz do mnie, powiesz tak Boże, jeśli przyjdziesz do kościoła, powiesz tak Boże. Tu nie chodzi o to. Tu nie chodzi o to, żeby się zgadzać z doktryną. Tu chodzi o to, czy to, co ja mówię, dotyka ciebie i czy ty się z tym w swoim sercu zgadzasz, a nie na swoich ustach nawet. Czy ty się zgadzasz z tym dobrym Bogiem? Czy ty się zgadzasz i potrzebujesz Zbawiciela? Jeśli masz jakąkolwiek niemoc, problem z kręgosłupem, problem z kościami, ze stawami, jeśli masz alergie pokarmowe, jeśli masz jakikolwiek ból, problem ze wzrokiem, może doświadczyć cudu i swojego zbawienia dzisiaj. Możesz doświadczyć uzdrowienia dzisiaj. Przyjdź, mnie Bóg z trzech nieuleczalnych chorób uzdrowił. Raz 3 dyski w kręgosłupie na kopalni mi wypadły. Mam prosty kręgosłup. Miałem alergie pokarmowe. Jestem uzdrowiony. Moja skóra nie tolerowała słońca i wyskakiwały wypryski i bąble, jak po ukąszeniu komara. Jestem uzdrowiony. Lekarze nie dawali szans. Moja żona miała stwierdzone przez światowej klasy specjalistów, być może na całą Polskę, ale i światowej w Europie, 4 różne choroby, które każda z nich definiowało ją jako bezpłodną i że nigdy nie będzie mogła mieć dzieci. Moja żona i ja mamy 2 zdrowych dzieci. Bóg jest na wyciągnięcie ręki dla każdego z nas, bo zbawienie dokonało się. Ono nie musi się dokonać dzisiaj, bo ono się dokonało 2000 lat temu. Teraz wszystko zależy, czy chcesz w to uwierzyć, czy chcesz się z tym zgodzić, czy to, co ja mówię, że Bóg jest dobry i jest niezasłużona przychylność Jego do nas, czy to gra w twoim sercu? Czy to, że On jest dla ciebie na wyciągnięcie ręki i Jego zbawienie, czy to gra w twoim sercu? Czy ty chcesz, żeby On oczyścił twoje życie, bo On to już zrobił i wszystko leży po twojej stronie. Albo się z tym zgodzisz, albo się z tym nie zgodzisz. Bo jeśli się zgodzisz w sercu swoim, to zostaje ci odpuszczone, jak powiada Pismo. Nie potrzebujesz konfesjonału, nie potrzebujesz zachrystii, nie potrzebujesz kościoła, bo zbawienie się dokonało.
Się dokonało. Jezus sam powiedział, że się to dokonało. Nie potrzebujesz człowieka, nie potrzebujesz kościoła. Zbawienie zostało dane raz na zawsze człowiekowi. I jest napisane, że On świat ze sobą pojednał. On tego nie musi zrobić. Ale pytanie jest takie, czy ty chcesz tego? Jeśli chcesz, to uwierz w sercu swoim i przyjdź do domu, przed łóżkiem stań. Wyznaj tą prawdę nad swoim życiem, że potrzebujesz Go jako swojego Ojca i Pana, żeby prowadził twoje życie, bo jesteś na dnie mentalnym, czy takim fizycznym, czy mentalnym, ale sam widzisz, że z czasem coraz to więcej rzeczy przygniata cię w twoim życiu, że im więcej masz, tym większy ciężar jest na tobie, tym większym jesteś niewolnikiem. Dzisiaj głoszę wyzwolenie, które się dokonało 2000 lat temu. Jeśli jesteś związany chorobą, jakąkolwiek niemocą, to głoszę, że zostało to wyzwolone, bo szatan został pokonany, szatan został rozbrojony. A choroba, którą masz, nałóg bądź depresja, czy jakąkolwiek natręctwo, a niemoc, jakąkolwiek masz, choćby nawet finansową, zostało to rozbrojone i jest to iluzja, w której siedzisz, ale możesz zostać uwolniony, tak jak i ja zostałem uwolniony. Jestem człowiekiem prosperującym, ale dlaczego? Bo żyję. Bo żyję. I to, że chodzisz, że krew płynie w twoim ciele, to nie znaczy, że żyjesz.